Poniedziałek, 28 września, witam Państwa Artur Kisielewicz, Magazyn Miejski. Zaczynamy. Oto szczegóły. Spotkanie z Mają Komorowską. 25-lecie trzeciego LO. SKS ma już 70 lat. W saloniku literacko-artystycznym odbyło się spotkanie autorskie z Mają Komorowską, połączone z promocją książki Pytania, które się nie kończą.
Maja Komorowska w pytaniach, które się nie kończą, opowiadała o sobie jak nigdy dotąd. Rozmowy rozgrywają się w szczególnym polu napięć między biegunami, których nie można od siebie oderwać. Znakomita aktorka w saloniku literacko-artystycznym promowała książkę, która powstała dzięki współpracy z Tadeuszem Sobolewskim. W trakcie spotkania wielka dama polskiego kina i teatru, muza Wajdy i Zanussiego, opowiadała nie tylko o książce, ale także warsztacie literackim i aktorskim oraz życiu osobistym.
Myślę, że uznaliśmy z Tadeuszem Sobolewskim, że warto zanotować pracę nad tymi dwoma sztukami, mimo wszystko w Teatrze Współczesnym i Szczęśliwe Dni Becketta w Teatrze Dramatycznym. Gdyby odczekać jakiś czas potem, myślę, że to nie byłaby taka żywa pamięć. Dlatego wydawało się, że te pytania, które sobie ja zadaję w trakcie pracy i szukanie odpowiedzi jest ważne, bo opowiada właściwie o sposobie myślenia. Jakby miałam to szczęście, że pracowałam z bardzo wybitnymi reżyserami i w teatrze, i w filmie, więc wielu moich mistrzów już nie żyje. Jerzy Grotowski, Jerzy Jarocki, Jerzy Krasowski, teraz Erwin Axer, Ewa Starowiejska, tu długa, długa byłaby litania, Helmut Kaiser, więc to są takie wspomnienia. Nie tylko mówimy o tych dwóch sztukach, ale mówimy i o życiu, a z życia wchodzimy w sztukę, a ze sztuki wchodzimy w życie. Więc wydawało się, że to <clears throat> trzeba zdążyć zrobić.
Przez minione ćwierćwiecze trzecie LO wpisało się na stałe w krajobraz kulturalno-edukacyjny miasta i powiatu. Popularna królówka w Teatrze Miejskim świętowała swoje 25. urodziny.
Przybyłych gości witała królowa Jadwiga w otoczeniu swych licznych dwórek. W jubileuszowych uroczystościach uczestniczyli przedstawiciele władz miasta, gminy, powiatu i kuratorium oświaty. Nie zabrakło też dyrektorów inowrocławskich szkół ponadgimnazjalnych. W obchodach wzięli udział także nauczyciele oraz obecni i dawni uczniowie Królówki. Wśród nich Łukasz Oliwkowski, obecnie nauczyciel języka polskiego w trzecim LO, który miło wspomina licealne czasy.
Jakiekolwiek, czy dotyczące zawodu, rozmiłowania w polonistyce, czy w kwestii grania na instrumencie, no rozpoczęły się tak naprawdę w liceum, które umożliwiło właściwie rozwijanie pasji. Tak więc jako absolwent muszę powiedzieć, że jest to szkoła po prostu rewelacyjna. Wiem, że to brzmi może patetycznie, ale atmosfera, o której często się mówi, pytając absolwentów, dobra atmosfera, no to jest prawda.
Uroczyste spotkanie w Teatrze Miejskim było okazją do złożenia władzom szkoły wielu życzeń. Przybyli goście obejrzeli też etiudę teatralno-muzyczną pod tytułem Ta nasza młodość w wykonaniu uczniów Królówki.
W miniony piątek SKS Kasprowicz świętował 70-lecie istnienia. W uroczystej gali wzięli udział m.in. sportowcy, którzy na przestrzeni 7 dekad reprezentowali szkolne koło sportowe.
Aula pierwszego LO wypełniła się po brzegi gośćmi, którzy przez kilkadziesiąt lat tworzyli historię SKS Kasprowicz. W czasie podsumowującej gali ogłoszono laureatów plebiscytu na sportowca 70-lecia. Zostali nimi tenisista Wojciech Kowalski oraz koszykarz Jan Wojciechowski. Miniona uroczystość była wielkim świętem dla całej szkoły.
To było dla nas ogromne wydarzenie, rzeczywiście wielkie święto kasprowiczowskiego sportu, 7 dekad działalności Szkolnego Klubu Sportowego Kasprowicz. Mnóstwo gości, mnóstwo życzeń, mnóstwo fajnych spotkań, mnóstwo rozmów, także w samych superlatywach wspominamy ten czas weekendowy.
Obchodom 70-lecia SKS Kasprowicz towarzyszyły mecze koszykarskie, w tym 31. memoriał profesora Józefa Bączkowskiego.
Wizyta w Kasprowiczu zakończyła dzisiejszy magazyn miejski. Dziękuję Państwu za uwagę. Widzimy się jutro.
Witam Państwa. W kolejnym naszym odcinku zbliża się jesień. Pokażę, co można zrobić i wyczarować ze zwykłych słoiczków, które po prostu mamy w domu, posiadamy. Zbliża się czas zapraw, zbiorów z ogrodów, z działek, w związku z czym zaprawiamy, przetwarzamy, robimy różne soki, drzemy. I jak taki ładny drzem zrobiony przez nas można podarować sąsiadce, żeby było milej i przyjemniej.
Tutaj mam propozycję, słoiczki, które są z nakrętką taką wkładaną, wykorzystuję do tego. Teraz powiem, wszystkie koronki, które posiadamy, Państwo pewnie w domu posiadają, jakieś tasiemeczki, skraweczki wstążek, wszystko to, co po prostu odzyskujemy czasami z bukietów kwiatowych. Tutaj mam kawałeczek szarego woreczka, no i taką florystyczną osłonkę do kwiatów, którą bardzo chętnie wykorzystuję. Często nazywamy ją siateczką. No i oczywiście troszeczkę sznurka, różnych innych wiązadełek takich. I to wszystko nam będzie potrzebne, żeby zrobić przepiękne słoiki i nie tylko. Tutaj przygotowałam taką buteleczkę i teraz pokażę, jak ją należy zrobić. Ona może służyć nam do pysznej nalewki, do soku z malin. Słoiczek. Oczywiście Państwo już będą mieli z gotowym drzemem lub sam, ozdobny na przyprawy. Klej będzie nam potrzebny taki do kartonu, często używany. Smarujemy sobie miejsce klejem, to, które chcemy, żeby było ozdobione. Ten słoiczek postanowiłam, że ozdobię sobie koroneczką i sznureczkiem tylko, żeby był widoczny, powiedzmy, drzem malinowy w kolorze czerwonym, będzie ładnie przebijał nam przez przezroczyste szkło. Nakładam teraz wstążeczkę. Przy tym kleju należy wykazać odrobinę cierpliwości, ponieważ go trzeba mocno tutaj przytrzymać. Następnie naciągam po całości słoiczka i tutaj troszeczkę nieco więcej kleju nakładam, żeby nałożyć warstwę koronki na warstwę koronki. O, i w tym miejscu po prostu przytrzymuję, odcinam jak gdyby jeden etap. O, żeby teraz troszeczkę, że tak powiem, i koroneczka już jest, będzie widoczne to, co będziemy mieli w środku w słoiczku. Ozdobię to jeszcze zwykłym sznureczkiem, tak wielokrotnie opętanym. Zawiązuję tylko na zwykły, o może tak tutaj odwrócę, supełek.
Obcinam końcóweczkę sznurka, nakładam nakręteczkę i wykorzystuję kapturek, który kiedyś miałam zapakowany też słoiczek, czyli wycinam koło sobie i nakładam. I jeszcze raz go potraktuję sznureczkiem. O. W takich razach by się przydała druga ręka, ale jej nie ma. W związku z tym po prostu najpierw pomogę sobie gumką recepturką. Przywiążę kapturek gumką i wówczas będzie po założeniu sznureczka gumkę wytnę, a sznurek zostawię. O, pomogę sobie gumką recepturką i można również ze dwa razy przewiązać, żeby był sznureczek widoczny. O. Możemy tutaj na końcóweczkę, jak chcemy zrobić jeszcze kokardkę, możemy przykleić wizytówkę, jaki to drzem, czy podarunek dla kogo. O, i tak przygotowany słoiczek możemy miło i sympatycznie podarować pani sąsiadce. A pokażę teraz jeszcze, jak ze słoiczka, tutaj właśnie wykorzystałam biały materiał i troszeczkę koroneczek. On nie ma nakrętki, ale Państwo mogą sobie również, żeby zrobić taki nastrój na działce, zapalić świeczuszkę, wrzucić i przede wszystkim przepiękny efekt, koroneczka będzie dawała taką ładną poświatę i też będzie przepięknie wyglądał jako lampionik. A tutaj butelka zamykana, taką jak pamiętamy przed laty. Była w niej orężada i różne inne soki. I tutaj można sobie przygotujemy o, z siateczki florystycznej, ponieważ butelka jest dosyć wysoka, przycinam sobie kawałeczek siatki. Ona nie musi być tak idealnie prosta. Wysnuwam taką, o, żeby troszeczkę nabrało lekkości te brzegi, żeby nie były takie bardzo proste. Tak powiedziałabym bardziej, żeby były takie naturalne. O, i w ten sposób przygotowaną siateczkę w podobny sposób, tylko siatka, ponieważ jest sztywniejsza, koronka była po prostu łatwiejsza w naklejaniu. Teraz po prostu nakleję sobie brzegi tej koronki mocniejszym akcentem kleju.
Przykładam do butelki i podobnie jak przy słoiczku przytrzymuję, dalej okładając buteleczkę klejem i w podobny sposób jak słoik. Ja tutaj może, żeby czas, bo jeszcze chciałam pokazać jeden słoiczek, który już ma czerwone denko. O, opętam sobie i końcóweczkę również nałożę kleju. I jeżeli chcę troszeczkę tą buteleczkę ożywić, powiedzmy, że to jest jakiś soczek żurawinowy, chcę trochę nadać akcentu jesiennego. Tutaj taką nabyłam pasmanterię w listki, którą mogę tutaj obwiązać tą butelkę i będzie troszeczkę takiego jesiennego akcentu. Natomiast słoiczki, które mają już ładne wieczka, nie potrzeba ich przykrywać aż tak bardzo. O, ja tutaj tak przewiążę. O, i taki jesienny akcent buteleczki na soki malinowe, żurawinowe lub inne. Będzie też stanowił ładny. Tutaj natomiast posiadam właśnie słoiczek, który już ma ładną czerwoną nakrętkę. W związku z tym po prostu tylko i wyłącznie, nawet mogę zakręcić, bo to będzie wyglądało tak, jak tutaj by był przetwór. O, i w podobny sposób ozdabiam sobie w takiej kolorystyce, jak jest wieczko od słoiczka. I w podobny sposób wykorzystuję wstążeczkę, krateczkę, która pasuje mi właśnie do nakrętki. O. Przymocowuję na końcach, przyciskam mocniej, przycinam. I tutaj jeszcze jest taka pasmanteria, którą można też nabyć w każdym sklepie z koronkami. Właśnie w bardzo podobnym akcencie krateczkowym. I tą właśnie ozdobną pasmanterią, nakładając jedno oczko, kolejne przyklejam, przytrzymuję Nadmiar kleju oczywiście można zebrać natychmiast ściereczką lub po wyschnięciu on po prostu będzie przezroczysty, nie będzie aż tak bardzo widoczny. Ale jeżeli komuś po prostu to przeszkadza, to może ściereczką nadmiar kleju. I też tutaj muszę nałożyć, żeby mi się tutaj te moje oczka i kwiatki zgadzały, żeby nachodziły jedno na drugie. Przytwierdzam. I można jeszcze się zabawić i powtórzyć ten sam rytm na dole słoiczka i w ten sposób taki przepiękny słoiczek może wylądować jako upominek, może też stanowić ozdobę naszej działki, naszej spiżarni, czy nawet w kuchni. Bardzo to przyjemnie wygląda. Można sobie według kolorystyki urządzenia kuchni słoiczki ozdobić. Będą stanowiły na pewno miły, przyjazny dla oka, ozdobny element. O! Klej, kiedy wysycha, ma tendencję, że on tak troszeczkę, trzeba sobie czasu zadać i go troszkę przytrzymać, bo czas wysychania takiego kleju około minuty. O, przytrzymuję i w ten sposób wykorzystałam już wieczko, które jest w kolorze czerwonym. Dołożyłam czerwoną wstążeczkę, czerwoną pasmanterię. Oj, jest. I taki ozdobny słoiczek można też sobie postawić w kuchni na półeczce lub podarować komuś zawartością.